Wyjątkowo uroczysta sesja. Bardzo zależało nam na tym, aby marcowa sesja właśnie była momentem, kiedy będziemy mogli nadać ten najwyższy tytuł naszego województwa, czyli honorowego obywatela województwa opolskiego, pani Helenie Kamerskiej, która zaledwie 3 dni temu skończyła 100 lat. Zależało nam na tym, żeby to stulecie uhonorować właśnie w taki sposób. No a życiorys pani Heleny to myślę, że rzecz na film, bo sanitariuszka z powstania, żona powstańca, swojego kolegi z oddziału powstańczego, po powstaniu, w którym całe spędziła w Warszawie, uciekła z transportu do obozu, a od lat 50. związała się z Opolszczyzną i tutaj również pracowała. I co najważniejsze, myślę, że to najistotniejsze, że w zasadzie dotąd uczestniczyła w większości naszych uroczystości państwowych, prezentując swoją patriotyczną postawę, będąc świadkiem historii, będąc osobą, z którą można było porozmawiać i dowiedzieć się, jak to było. To rzecz bezcenna. Ostatnia mieszkanka województwa opolskiego, ostatni powstaniec warszawski z województwa opolskiego, bo jeszcze w tym roku, na początku 2025 roku było ich dwoje. Niestety w styczniu bodajże ten pan doktor zmarł, i została już tylko pani Helena. Tak niestety ta dzisiejsza uroczystość no, ma też taki osobiście bardzo, bardzo przykry wymiar, dlatego że dzisiaj w nocy zmarł jeden z krewnych pani Heleny, no ale prosiła, żeby nie odwoływać tej uroczystości, więc będziemy to dzisiaj przeprowadzać niestety w takiej atmosferze z tym smutkiem i żałobą, która się przytrafiła. Szanowni Państwo, mam nadzieję, że ten wniosek, który złożyłem kapitule i który spotkał się z jednogłośnym poparciem kapituły, spotka się również z jednogłośnym poparciem Sejmiku Województwa Opolskiego, bo trochę trudno mi sobie wyobrazić, żeby którykolwiek z radnych województwa miał coś przeciwko, ale jak wiemy, w ostatnich czasach różne rzeczy się zdarzały tutaj na tej sali, w związku z czym, no cóż, no, tak wygląda demokracja.